Witam serdecznie, z tej strony Rita. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bezowe duszki. Zapraszam do oglądania. Do misy miksera wlewamy dwa białka. Białka są z jajek rozmiaru M. I zaczynamy ubijanie na średnich obrotach miksera. Wsypujemy szczyptę soli. Gdy białka się ubiją, tak około po 2 minutach, wsypujemy 120 g cukru, takiego drobnego do wypieków. Cukier wsypujemy stopniowo, łyżka po łyżce. Od momentu dodania cukru miksujemy około 12 minut. Sprawdzamy, czy cukier już się rozpuścił. Jak już się cukier rozpuścił, to znaczy, że jest gotowe. Cały proces miksowania od początku do końca powinien trwać około 15 minut. Ubite białka przekładamy do rękawa cukierniczego z końcówką okrągłą. Wyciskamy ubite białko na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Nie musicie robić dużych odstępów, bo beziki pozostaną mniej więcej w takiej formie, jakie wyciśniemy. Nie urosną tak, jak to się ma z innymi wypiekami. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika i suszymy w funkcji góra-dół na środkowej półce piekarnika w 100 stopniach Celsjusza przez 90 minut. Po wysuszeniu bezików zostawiamy je jeszcze w wyłączonym piekarniku 10 minut. I teraz będziemy robić oczka. Ja tutaj mam 10 gramów gorzkiej czekolady i rozpuszczę ją w mikrofalówce. Dokładnie minutkę w funkcji odmrażania. Można też roztopić czekoladę w kąpieli wodnej. Czekolada już mi się rozpuściła i poczekam jeszcze, aby trochę przestygła. Na bezikach malujemy oczka i buźki. Robimy to za pomocą narzędzia do modelowania lub wykałaczką, pędzelkiem, czym chcecie. I tak oto wyglądają gotowe beziki duszki. Bezy przechowujemy w zamkniętym pojemniku.
Duszki te wykorzystałam do udekorowania tego oto torcika. Przepis na ten torcik już niebawem na moim kanale. Kochani, jeżeli chcecie poznać mnie lepiej, to zachęcam Was do subskrybowania i oglądania mojego drugiego kanału. Kanał się nazywa Grecki Świat Rity. Publikuję tam filmy vlogowe, czyli możecie poznać mnie lepiej i zobaczyć Grecję z troszkę innej strony. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!